Dzień dobry, ja jestem Asasynek zero, a to jest mój następny let's play z gry Hitman Kryptonim czterdzieści siedem, tak. Rozpoczynamy grę, już stworzyłem taki profil, można to nazwać, tak. Już raz próbowałem sobie tak sprawdzić, czy mam siłę i dobra, i, i gramy. Pozwólcie, że się załaduje gra. No, no dobra. Mm, jakby to powiedzieć, główny bohater to agent czterdzieści siedem. Yy, to jest taki klon takiego pana, takiego doktora, którego imienia i, i nazwiska nie pamiętam za cholipę, tak? Ale piszcie w komentarzach, kto wie, kto umie i, i inne rzeczy. Tak? No. Dobra. Skacz. Dobrze. Biegnij. Pierwsza część jest nawet stara, nie pamiętam, z którego roku jest, ale dobra. A, jeszcze takie pytanie. Yy, napiszcie w komentarzach, jak tam wiecie, jak nazwać naszego głównego bohatera. To by było fajne, jakbyście dali mi jakieś propozycje, tak? Wybiorę najlepsze. Tak, no. Wybiorę najlepsze, będzie fajnie. Jedziemy. Który stąd będzie wyjście? Ciekawe. Już dojechaliśmy. Dobrze. Trening tam. Coś, okej. Mhm, dobra. Struna fortepianowa i nożyk. I dobra. I bum. Dobra. A masz, a masz, a masz nożem. Dobra, następny pistolet, okej. Mhm. I parę, i parę pudełeczek z nabojami, żeby się wykazać. A, dobra. Bierzemy jedną spluwę tylko. Muszę się popisywać, tak? No, dobra. I nawalamy. I strzelamy. Ustaw sobie tego pistoleta, tak.
Trafiliśmy, okej. Możemy iść dalej. Uzi. Naboje. I ruszamy dalej. Ciekawe, jak tam wyjdzie nam, nie? Dobrze. Dobra. Przybyła winda. Już przyjechała winda, możemy jechać. Jasne. Na czerwono. Okej. Jedziemy. Okej. No to bierzemy teraz kałasznika. Kałasznikowa. No, M A K. A K A K. Biorę sobie A K czterdzieści. Siódemeczkę. Dobra. Hmm, to sprawdźmy, jak to idzie. Aha, dobra. No to możemy jechać dalej. Trening się powoli kończy, można to, to powiedzieć. Ale dobra. Jedziemy. Dobrze, widzowie. Tego pana sprzątniemy od razu.
Te bloki są inne swoje, nie?
Jedziemy. Okej. Zobaczymy, widzowie, jak tam idzie.
Sąsiadów i
Dobrze. Wpuść mnie, ja, jest, ja jestem twoim kumplem z pracy. Dobrze? Nie pociągnij, kurde, nie pociągnij za spust. I go, zas, i go zabili. Już, i zadźgaliśmy go nożem. Dobrze. Idziemy.
Dobrze, tu możemy skończyć odcinek.